Ech, no nie. O, chcesz kupić jeszcze dwie? Brakowało dwóch? Skąd mam wiedzieć, że ich nie zjadłeś? <laughs> Nie ulega wątpliwości, że nie jadłeś czekoladek i masz bardzo ładne zęby. <laughs> Wybierz sobie któreś dwie. Przykro mi, że dwóch brakowało. Pakowałam te pudełka w domu, a kot ciągle odwracał moją uwagę. Ojej, muszę przynieść więcej towaru, ale nie mogę stąd odejść. Zaraz, popilnowałbyś mi stoiska? Wiem już, że jesteś bardzo uczciwy, a dziś i tak prawie nie ma klientów. Musisz tylko popilnować czekoladek. Bardzo ci dziękuję.
Tajemniczy romb. Czy George umiałby ustawić romb? To nie mogło być trudne. Dlaczego inne kształty się trzymały? Może łączyły się kształtami, nie kolorami. George skupił się na pracy. George nie spodziewał się klientów.
Chciałbym kupić czekoladki dla żony. Macie miętowe? To miętowe? A te są jakie? Ta nie wygląda na miętową.
Ech, sprzedaliśmy stonę! To niesamowite!
Dzięki za darmowe próbki, Czesiu. Pycha.
Darmowe próbki? Rozdawałeś ludziom czekoladki?
Sprzedaliśmy 25 czekoladek, a rozdaliśmy 190. Nie zarobiłam dzisiaj nawet na składniki. Nie mam za co zrobić kolejnych czekoladek. Gdy sprzedam resztę, to koniec. Zamknę stoisko. No już, dobrze. Nie wiedziałeś o tym.
George mógł tylko wrócić do domu. To będzie długi i smutny spacer.
Sprzedaliśmy prawie wszystko i mam mnóstwo zamówień na jutro. Teraz mogę kupić składniki.
George, ty jesteś mistrzem układania. Dzisiaj w domu poukładasz rzeczy w szafkach.
No, to ja idę kupić składniki. Popilnujecie stoiska?
A co?
Proszę 24 miętowe, 15 różowych i 11 białych w 16 pudełkach. A potem robi się trochę trudniej. 13 niebieskich, 8 zielonych, jedna czerwono-biała.
George!
Wszystko w pudełkach.
George!
4 czerwone, 5 białych, 6 niebieskich, 19 trójkątnych w kropki i 50 w kształcie walca.
George!
Równo rozłożone w małych pudełkach.